Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy 6 stycznia, piątek. Tak jak wspominałem na poprzednim filmie, postaram się coś nagrać odnośnie odkładu, w którym wystąpił głód. Co tutaj przy tych drewniakach słychać? Raczej tutaj jest wszystko w porządku. Gorzej z tymi styrodurkami. Tutaj się nic nie potopiło. No, jeszcze powiem odnośnie pogody. Dzisiaj mamy jakieś chyba 6-7 stopni, coś takiego. Jest całkiem ciepło. Nie ma co narzekać na pogodę, jeżeli chodzi o styczeń. Coś mają tam przyjść chyba pod koniec stycznia, jakieś ochłodzenie. Jakiś mróz ma być, z tego co patrzyłem na pogodę długoterminową, no ale ta pogoda się bardzo lubi zmieniać. Także wcale bym się nie zdziwił, gdyby już zimy nie było. No kurde, nie poradzę sobie tak. Zrobię na chwilę pauzę. No i dobra, jestem z powrotem. Zabrałem, co mi jest potrzebne. Świeże ciasto. Tak jak wspominałem na poprzednim filmie, musiałem zamówić. Zostało mi tylko otwarte tam z października. Ciasto, które pozabierałem z rodzin, które już były zakarmione, no i nie pobierały tego ciasta. Tam to ciasto było streczowane. Ale mam pewne obawy, czy ten odkład pobiera to ciasto, czy ono nie wyschło zbytnio. Dlatego wziąłem świeże ciasto. Jak coś będzie nie tak, to poddamy im świeże ciasto. Wziąłem również podkurzacz, palnik gazowy, dłuto, bo będę musiał to ciasto podnieść, a ta rodzina jest bardzo niespokojna. Wydaje mi się, że głównie chodzi o to, że no nie ma pokarmu. Jeżeli rodzina nie ma pokarmu, czy jest brak matki, czy coś innego się dzieje, to z reguły taka rodzina jest agresywna. Jak widzicie, pogodę mamy cały czas, są dni ciepłe, cały czas mamy temperatury plusowe. Moim zdaniem matki zaczęły czerwić już z początkiem stycznia. No i warto do tych rodzinek pozaglądać. Wiadomo, nie grzebać w gniazdach, tylko ocenić tam z góry, czy w pobocznych ramkach ile pokarmu mają. Tylko tak, tu jest ten problem. Skoro matki zaczęły czerwić, no to pszczoły mają taki instynkt, że nie opuszczą tego czerwiu. Jeżeli by przyszło jakieś załamanie pogodowe, wyjedzą wokół czerwiu cały pokarm, a tam gdzie dalej nie sięgną, jeżeli byłby powrót zimy, byłaby zła pogoda, no to one sobie nie przeniosą tego pokarmu. Mam nadzieję, że już nie będzie zimy.
No i w cieplejsze dni pszczoły sobie poradzą, jeżeli oczywiście czerwiec, poprzenoszą sobie z bocznych plastrów pokarm. Mimo tego i tak z końcem stycznia, no ja będę podawał, tak jak co roku robię, taki system sobie wypracowałem tutaj u mnie w danym regionie. Będę to ciasto podawał. O, jakaś pszczółka tam widziałem latała. No i tak, dobra. Zrobimy pauzę i za chwileczkę zobaczymy, co tutaj słychać. No i dobra, zrobimy pauzę. No jak widać jest wszystko ok. Pszczoły pobierają tam to ciasto, ono nie wyschło. Tak jak się spodziewałem. No i co? No i będziemy monitorować tą rodzinkę. Myślę, że widzimy się w przyszłym tygodniu. Do reszty odkładów nie zaglądałem, sprawdzałem je, możecie sobie zobaczyć na którymś tam z poprzednich filmów, nie pamiętam dokładnie na którym. Uchylałem ramki, patrzyłem z góry, widziałem, że pokarm mają z końcem stycznia, wszystko w zależności od pogody. Staram się to ciasto podawać w jakieś takie cieplejsze dni, żeby były te plusowe temperatury, żeby zbytnio nie wychładzać gniazda. Podam ciasto do tych rodzin, których no nie jestem pewny. Jeżeli mam taką rodzinę, jestem pewny na 100%, która nie wymaga podania pokarmu, to tam nie podaję, no bo to nie ma sensu. Jeżeli podacie samo ciasto, wiadomo, wcale przez to się rodziny nie muszą rozczerwić. Do czerwienia potrzebują jeszcze pyłku i wody. Także to wcale nie wygląda w ten sposób, że ktoś wam powie, podacie ciasto, matki rozczerwicie. Nie, tak to nie wygląda. Jeżeli nie będzie pyłku, matki nie powinny czerwić. No chyba że jest rodzina chora. Jeżeli jest rodzina chora, no to nie jest dobrze wyleczona z warozy, to matki będą czerwić cały czas. Chociaż te pszczoły no nie będą zdrowe, to tak mają, no taki mają instynkt. I będą matki czerwiły cały czas. I tak ta rodzina się pewnie osypie, jeżeli nie była dobrze wyleczona. No ale tak to wygląda. No, a patrząc na pogodę, to raczej już jakichś dużych mrozów nie będzie. Przypuszczam, że w tym roku pszczoły skorzystają z leszczyny.
No i wszystko się to dosyć szybko zacznie. Tylko że może to wyglądać w ten sposób, że będzie pogoda załóżmy w lutym, w marcu, no a w kwietniu przyjdzie znowu jakieś tam ochłodzenie, no nie? No będzie trzeba mieć baczne oko na te nasze pszczoły, na te nasze rodzinki, na odkłady. Tak jak tutaj na ten, no to będę musiał monitorować co tydzień tutaj, chociażby przez tą folię popatrzeć, co tam się dzieje. Jeżeli ciasto wyjedzą, wiadomo, będę musiał podać następne, a jeżeli chodzi o syrop, no to gdyby faktycznie w marcu była no bardzo dobra pogoda, no raczej to się nie zdarza, ale gdyby w marcu było po 15 stopni, no to wtedy do tego odkładu już mogę tutaj śmiało podać, oprócz tego ciasta, załóżmy pół litra tam syropu. Czy to inwert, czy to cukier. Wydaje mi się, że tu nie będzie miało znaczenia. No, żeby te pszczoły zmagazynowały sobie jeszcze. Przez co też mogę troszkę tą rodzinę pobudzić do czerwienia, no ale tak jak wspominałem, ja ją będę monitorował już do maja, no to będę ją monitorował co tydzień. Co tydzień będę tutaj zaglądał. Możecie dać znać w komentarzach, jak to u Was tam wygląda, czy sprawdzacie, czy nie sprawdzacie rodziny. Moim zdaniem warto zajrzeć, tym bardziej, że się pszczoły obleciały. U mnie było, nie wiem, do tej pory jest w sumie ciepło, ale tydzień był naprawdę takiej pogody około 10 stopni, nawet w jeden dzień było plus 16. Także pewnie matki już czerwią. Co mogę więcej jeszcze dodać? Chyba już nic. Wydaje mi się, że z takich ważniejszych rzeczy powiedziałem, co miałem powiedzieć, jeżeli chodzi o tym czerwieniu, o monitorowaniu pokarmu. To już chyba więcej tutaj nic nie muszę dodać. Tradycyjnie na sam koniec filmu zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podoba. Zachęcam do oglądania moich filmów, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No, dzięki Wam właśnie się rozwijam, staram się ten kanał powiększyć, bo miałem takie wzloty i upadki. Czasami było tak, że w praktyce przez, nie wiem, parę miesięcy no, prawie nic nie nagrywałem. Teraz troszkę tych subskrybentów przybyło, to zmotywowało mnie to, by coś pokazywać. No i jakoś to się kręci. Będę się starał wrzucić tam, nie wiem, jeden filmik chociaż na tydzień. Chociażby tutaj z przeglądu tego odkładu. Wiadomo, to będą krótkie filmiki. Dopiero coś dłuższego zacznę wrzucać gdzieś może w kwietniu.
No myślę, że w kwietniu, no jak już tutaj będzie można zajrzeć do tych pszczół, czy chociażby nawet tutaj będę coś działał w polu. Jeszcze się muszę zastanowić, może mi ktoś podpowie, może jakiś rolnik ogląda, kiedy gorczycę najlepiej wysiać, bo myślę, że będę siał w tym roku tutaj dla pszczół na tych małych kawałkach. Chciałem zasiać facelię, gorczycę i grykę. Facelię i grykę już wiem mniej więcej, kiedy mogę siać. Wiadomo, grykę tam, żeby nie było już przymrozków, no to po 15 maja najbezpieczniej. Facelię eksperymentowałem, nawet wysiałem jakoś chyba z końcem marca. Facelia tam na te takie w granicach zera temperatury zauważyłem, że jest odporna. A odnośnie gorczycy, no to siałem, ale to z reguły siałem z jakąś mieszanką w ciepłe dni, tam w lato, czy jako poplony siałem, a nigdy nie siałem, załóżmy w marcu, w kwietniu, nie wiem, ona jest chyba z tego co pamiętam też odporna na niskie temperatury. Jeżeli możecie mi doradzić, to wypowiedzcie się coś właśnie w komentarzach odnośnie siania gorczycy. Nie wiem, czy tam biała, żółta, są chyba jakieś rodzaje. Jaką kupić i kiedy zasiać. Tutaj mam taki <laughs> kawałek pola. Tam nie wiem ile jest, 20, 15 arów, nie wiem, nie pamiętam. Plus tutaj ten kawałek mogę wykorzystać. No i chciałem coś tutaj posiać, żeby pszczółki skorzystały. Myślę, że no chyba gorczyca, bo już facelię tu siałem, grykę siałem i chciałem spróbować z tą gorczycą. Z tego co wiem, jest i nektar daje, i pyłek. Także pszczoły na pewno z tego skorzystają. Tylko no za bardzo nie wiem, kiedy ją wysiać. Czy w marcu, czy w kwietniu, czy może w maju, nie wiem. Jak możecie, to dajcie mi znać. Jeszcze chciałem jedną rzecz podkreślić. Tutaj jest bardzo kiepska ziemia. Tu przy samym końcu nawet piach wychodzi i tutaj będzie ziemia szósta klasa. Tam im wyżej, im dalej, tym trochę lepsza jest ziemia. No dlatego tutaj nic nie uprawiam, tylko sieję coś dla pszczół. Dobra, o, jakaś pszczółka lata. Jakiś ruch jest, no ale już słońce zachodzi za chmurami. Także jakoś tutaj szału nie ma. Dobra, nie smęcę, nie zanudzam, bo jak zwykle wyjdzie długi filmik, a miał być krótki filmik, miałem tylko zajrzeć do odkładu. Także jeszcze raz zachęcam do oglądania filmów i żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć, hej.